Złote myśli. Pomagamy z sukcesem.
Praca w poszukiwaniu szczęścia. Poszukiwanie szczęścia to najcięższa praca ze wszystkich. Mimo to przez wielu uparcie wykonywana przez całe życie. Ta obsesja bycia szczęśliwym to kolejny znak naszych czasów. Ludzie prości, nie mylić z prostakami, są zazwyczaj szczęśliwi. Dopiero gdy zacznie się im wmawiać, że wcale szczęśliwi nie są, tracą pewność siebie w tej materii i zaczynają szczęścia szukać. Jak już raz zaczną, robią to do końca swoich dni. Najmniej szczęścia odczuwają ludzie ze skłonnością do zbytniego filozofowania, ludzie zazdrośni i tacy, dla których liczą się tylko rzeczy duże. Duża pensja, duży dom, duża wygrana i tak dalej. Pomijając fakt, iż, wbrew temu, co piszą domorośli psychologowie, odczuwanie szczęścia w dużym stopniu warunkują twoje geny, nie powinieneś ulegać zbiorowej paranoi jego usilnego poszukiwania. Tak naprawdę to zwykła moda. Moda na szczęście. Wystarczy otworzyć dowolny kolorowy magazyn klasy B albo włączyć telewizor i pooglądać reklamy. Nagle okazuje się, że nie możesz być szczęśliwy, będąc samemu, w szczególności 14 lutego, będąc osobą bezdzietną, nie obchodząc Bożego Narodzenia, nie jeżdżąc do Egiptu, nie myjąc sedesu płynem firmy X, nie mając w szafie tego a tego produktu, nie używając tej właśnie wody po goleniu, nie jeżdżąc tym a tym modelem auta, nie posiadając tej akurat zupełnie darmowej karty kredytowej, nie mieszkając na tym właśnie nowym osiedlu i temu podobne. Wszystko to oczywiście bzdury, ale teraz wyobraź sobie kogoś, kto jest podatny na tego typu wątpliwej wartości przekazy. Czy taka osoba ma w ogóle szansę zaznać szczęścia, biorąc pod uwagę fakt ciągłej zmiany trendów i całą gamę informacji sprzecznych? Jeśli zacznie się dostosowywać i podążać za tego typu mądrymi wskazówkami, nigdy nie znajdzie chwili wytchnienia. Czeka ją ciężka praca przez całe życie, a szczęścia i tak nigdy nie zazna. W tym miejscu chciałbym zacytować fragment artykułu na temat bardzo ciekawych wyników badań dotyczących szczęśliwych społeczności, z jeszcze ciekawszą próbą ich wyjaśnienia. Szczęśliwe narody wygrywają w rankingach liczby samobójstw. Naukowcy z University of Warwick w USA alarmują, że wiele krajów uznawanych za szczęśliwe ma niewiarygodnie wysoki wskaźnik samobójstw.
Dotyczy to takich państw jak Kanada, USA, Szwecja. Na przykład w Stanach Zjednoczonych, w regionach, gdzie mieszka najwięcej osób odczuwających satysfakcję z życia, ma miejsce więcej samobójstw niż tam, gdzie mieszkają ludzie średnio zadowoleni z życia. Profesor Andrew Oswald, który kierował badaniem, uważa, że kluczem do rozwiązania tej zagadki jest sposób, w jaki ludzie porównują się z innymi. Nie wszyscy potrafią odnaleźć się w miejscach szczęśliwych. Widząc zadowolenie i szczęście innych, niektórzy mogą poczuć się doświadczeni przez życie. Nie twierdzę, że nie ma sensu szukać szczęścia. Uważam tylko, że trzeba wiedzieć, gdzie go szukać oraz zachować zdrowy rozsądek. Poszukiwanie szczęścia nie może zamienić się w ciężką pracę, bo ciężko pracujący człowiek z pewnością szczęśliwy nigdy nie będzie. Zresztą to wcale nie szczęście powinno być celem nadrzędnym. O wiele ważniejsze jest to, byś uczynił swój mały, osobisty świat możliwie przyjemnym. W dalszej części tej książki wysłuchasz zresztą jeszcze o wielu sposobach umilania sobie życia. Ze szczęściem jest trochę tak jak z medytacją. Celem wielu rodzajów medytacji jest osiągnięcie pustki, stanu niemyślenia o niczym. Jeśli jednak w trakcie medytowania zauważysz, że w danej chwili o niczym nie myślisz, tak naprawdę wszystko popsułeś. Zdałeś sobie bowiem sprawę, że o niczym nie myślisz, ale tym samym pomyślałeś, że o niczym nie myślisz. Czyli jednak myślisz. Usilne poszukiwanie szczęścia można też przyrównać do poszukiwania za wszelką cenę spokoju. Być może miałeś okazję oglądać film Dzień Świra. Jeśli tak, z pewnością pamiętasz wątek wyjazdu głównego bohatera nad morze. Adam Miauczyński udaje się tam w jednym tylko celu, aby odpocząć. Jednak chęć znalezienia sobie spokojnego miejsca na ten odpoczynek jest u niego tak przemożna, że efekt końcowy będzie zupełnie odwrotny od zakładanego. Już w pociągu bohatera zdenerwują współpasażerowie. Na nadmorskiej plaży natknie się na szczekającego na niego owczarka niemieckiego i piskliwą kobietę. W końcu zaś na dwie głośno śpiewające dziewczyny. Zamiast upragnionego spokoju dozna w końcu załamania nerwowego. Jeśli zanadto skoncentrujesz się na poszukiwaniu szczęścia, ono zwyczajnie cię ominie. A nawet jeśli nadejdzie, nie zauważysz go. Na początek spróbuj chociaż wyrzucić ze swojego słownika pojęcie bycia bezgranicznie szczęśliwym. Tacy są tylko bohaterowie południowoamerykańskich telenowel, a i oni tylko do 3764 odcinka. I pozerzy, względnie osoby upośledzone.
Pogódź się z tym, czego i tak nie zmienisz i nigdy nie uzależniaj bycia szczęśliwym od takich banałów jak pogoda. Media uwielbiają czynić z nas ofiary aury, jakakolwiek by ona nie była. Fala nieznośnych upałów zalewa Europę. Jak długo jeszcze będzie padać? Gorące lato niebezpieczne dla osób z chorobami serca. Kiedy w końcu nadejdą ciepłe dni? Niestety to koniec upałów. Jak przetrwać mroźną zimę? Nie musisz i nie powinieneś być ofiarą pogody. Dni są jakie są, a te deszczowe nie są ani lepsze, ani gorsze od tych pełnych słońca. Pieniądze. Biednemu zawsze wiatr w oczy, ale z drugiej strony pieniądze psują ludzi. Nikt nie chce biedy, ale bogaci to oszuści i kombinatorzy. Pieniądze szczęścia nie dają, ale każdy chciałby to sprawdzić osobiście. Nigdy nie jest dobrze, prawda? Pogódź się z tym, że bycie bogaczem, biedakiem czy osobą średnio zamożną to często stan przejściowy. Ciężka praca albo łut szczęścia i jesteś na szczycie. Głupi błąd albo kilka niepomyślnych zdarzeń losowych i spadasz na dno. Życie. Bycie lubianym. Wystarczy spojrzeć na wyniki drugich tur wyborów prezydenckich, by przekonać się, że głosy oddane na obu kandydatów oscylują zwykle gdzieś w okolicach 50%. Oczywiście z lekką przewagą zwycięzcy, który w tym akurat przypadku bierze wszystko. Wniosek? Zaakceptuj fakt, że co najmniej połowa ludzi, których spotykasz na swej drodze, nie będzie za tobą przepadała. I co z tego? Jeśli lubi cię najbliższa rodzina, nikt nie nastaje na twoje życie, masz dobrego kumpla, a twój pies ciągle jeszcze nie poszarpał ci dłoni, to naprawdę nie masz się czym przejmować. Oczywiście możesz zająć się profesjonalnym wchodzeniem ludziom w tyłek, ale w efekcie, co widać na przykładzie polityków, polepszysz swój wynik o marne kilka procent. Naprawdę nie warto. Stan posiadania. Podobnie jak w przypadku pieniędzy, stan posiadania jest czymś ulotnym. Dobrze wiedzą o tym buddyści i wyznawcy hinduizmu, dla których warunkiem osiągnięcia szczęścia jest nieprzywiązywanie się do rzeczy materialnych. Nie chodzi o to, by ich nie posiadać, ale o to, by mieć do nich stosunek lekceważący, a nawet pogardliwy. Koniecznie trzeba też wyzbyć się zachłanności. Jedną ze scen filmowych, która najlepiej obrazuje i jednocześnie, mimo tragizmu bohatera, ośmiesza bycie przesadnym materialistą, jest ta z filmu Killer Fish. W Polsce tytuł przetłumaczono na Jezioro Śmierci. W jednym z końcowych fragmentów Paul Diller, w tej roli doskonały James Franciscus, ucieka na pontonie ze zrabowanymi brylantami, które znajdują się w solidnej wielkości walizce. Ponton zaczyna tonąć.
Bohater zmuszony jest do kąpieli w wodzie pełnej żarłocznych piranii. Ryby zaczynają go zjadać, ale on, zamiast płynąć do brzegu ile sił w nogach i rękach, w jednej z tych rąk uparcie trzyma walizkę z brylantami. Ostatecznie zostaje wciągnięty pod wodę i pożarty przez agresywne bestie. Jednak do ostatniej sekundy życia trzyma walizkę wysoko nad głową. Nie pozwól, by chęć posiadania lub też utrzymania czegokolwiek ściągała cię w dół, choćby tylko psychiczny, tak jak owego nieszczęśnika. Stanowisko. W dzisiejszych czasach ludzie próbują określać swoją wartość podług tego, gdzie i na jakim stanowisku pracują. Niesie to za sobą wiele zagrożeń, z których największym są konsekwencje niespodziewanej degradacji lub utraty pracy. W obliczu takiego zdarzenia osoba wyznająca filozofię „jestem wart tyle, ile moje stanowisko” może zwyczajnie się załamać. A warto podkreślić, że w obliczu tak wysokiego obecnie bezrobocia, jak i tak częstych przejęć firm przez inne firmy, utrata pracy jest czymś, co może spotkać praktycznie każdego z nas. Mało tego, nader często zdegradowany czy wyrzucony na bruk pracownik nie musiał nawet popełnić błędu. A co za tym idzie, nie powinien czuć się ani winnym, ani zawstydzonym z powodu zaistniałej, można by powiedzieć losowej sytuacji. Nie przywiązuj się do stanowiska. Jesteś wartościowy, bo jesteś człowiekiem, nie zaś dlatego, że jesteś pracownikiem. Z życia wzięte. Idzie nowe. Iwona pracowała w prężnie działającej firmie z branży kurierskiej, gdzie piastowała stanowisko dyrektora handlowego. Przez wiele lat pod jej nadzorem sprzedawcy usług osiągali naprawdę świetne wyniki. Pewnego dnia przedsiębiorstwem zainteresowała się duża firma zagraniczna działająca w tej samej branży. W ciągu kilku miesięcy wszystkie niezbędne dokumenty zostały podpisane, prezes firmy sprzedał swoje udziały, a nowi właściciele zaczęli wprowadzać własne procedury i nieznośnie się panoszyć. Iwona tak wspomina tamten okres. Nie wiem, czy w ogóle interesowały ich moje wyniki, jakie przez lata osiągałam. I tak pewnego dnia musiałam aplikować na własne stanowisko. Test przeszłam co prawda pomyślnie, ale nowi właściciele uprzykrzali mi życie przez kilka następnych miesięcy, a głównym powodem była moja słaba znajomość angielskiego, który nagle stał się językiem obowiązującym w firmie. Przyznaję, zaniedbałam kiedyś jego naukę, ale w pracy na stanowisku dyrektora handlowego w polskiej firmie nie był mi on potrzebny dosłownie do niczego. Skoncentrowałam się na tym, co robiłam najlepiej. Szkoliłam nowych handlowców, motywowałam ich, wspólnie osiągaliśmy zamierzone cele. I nagle okazało się, że to wszystko nie miało znaczenia. Ostatecznie zrezygnowałam i nie żałuję. Iwona założyła własną firmę. Biuro turystyczne, które naprawdę dobrze prosperuje. Choć miała i pewnie do dziś ma żal do swoich pracodawców, to na szczęście nie określała swojej wartości według zajmowanego stanowiska.
Dzięki temu znalazła siłę, by opuścić stare miejsce pracy i zacząć wszystko od nowa. Strach pomyśleć, co by się stało, gdyby widziała siebie tylko i wyłącznie w roli dyrektora handlowego w firmie kurierskiej. Jeśli nie możesz pozbyć się obsesji szukania szczęścia, to przynajmniej nie uzależniaj go od spraw wymienionych powyżej. Zastanów się też, czy przypadkiem nie warunkujesz jego odczuwania innymi rzeczami, których ja nie wymieniłem, a które również nie są aż tak istotne, by ich brak przesłaniał ci niebo. Zawsze pilnuj swojego nieba.
Złote myśli. Pomagamy z sukcesem.